Dzień dobry, witam Państwa w Filharmonii Kaszubskiej. W Filharmonii prezentowane są obecnie dwie niezwykle ciekawe wystawy. W galerii głównej można podziwiać pracę Rafała Olbińskiego, genialnego polskiego malarza, grafika i twórcy plakatów. W galerii w dwie strony, znajdującej się na drugim piętrze Filharmonii, prezentowana jest wystawa fotografii koncertowej. Autorem prac jest Błażej Trafalski, który uczył się fotografowania podczas zajęć w Wejherowskim Centrum Kultury. Zważywszy, że Wejherowskie Centrum Kultury nie posiada pracowni litograficznej, a chcielibyśmy przybliżyć tę niezwykłą technikę mającą w sobie coś z alchemii, poprosiliśmy znakomitego lokalnego artystę Artura Wyszeckiego o poprowadzenie warsztatów z litografii. Jednym z instruktorów podczas tych warsztatów będzie profesor Gorlak, wieloletni dziekan Wydziału Litografii na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. W najbliższą niedzielę w parku kolejny koncert letni, wystąpi Ola Kotłowska i Band. Grają muzykę około-rockową, mają niezwykle energetyczne koncerty, także przed nami popołudnie pełne znakomitych dźwięków muzycznych. A skoro już przy muzyce jesteśmy, to na początku sierpnia zapraszamy na koncert Tribute to Justin Timberlake. To niezwykłe spotkanie nietuzinkowych trójmiejskich wokalistów i instrumentalistów. 14 muzyków przygotowało własne aranżacje największych przebojów Justina Timberlake'a. Ten projekt to energetyczna bomba, która porywa do zabawy. Podczas koncertu publiczność usłyszy największe przeboje Justina Timberlake'a, także na pewno przed Państwem ciekawy wieczór. O tym i wielu innych wydarzeniach dowiedzą się Państwo z naszej strony internetowej www.wck.org.pl, na którą serdecznie zapraszam. Proszę też polubić nas na Facebooku i śledzić nasze wydarzenia.